Dzień dobry. Część roślin, które wykorzystujemy do dekorowania naszych domów na święta, niestety mogą stanowić dla nas zagrożenie. Dla nas, dla naszych dzieci i zwierząt. Jakie to rośliny i jakie zagrożenia mogą powodować? O tym jest ten film. Oglądajcie dalej i podzielcie się nim ze znajomymi. Pierwszym zagrożeniem są uszkodzenia mechaniczne, zadrapania, porysowania skóry spowodowane gałązkami, ostrymi liśćmi, np. ostrokrzewu, czy igłami, igłami sosny, jodły, świerku. Generalnie jodła, świerki, sosna nie są trujące, ale czasami mogą wywoływać po ukuciu reakcje alergiczne. Niestety świerk jest trujący dla zwierząt. Psy i koty mogą pokłuć sobie pyszczki. Gdy trzymamy choinkę w pojemniku, w którym znajduje się woda, to starajmy się takie pojemniki zakrywać, żeby psy i koty nie wypijały stamtąd wody. Niektóre rośliny, jak na przykład gwiazda betlejemska, pozostałe rośliny wymienię później, zawierają w swoich sokach substancje chemiczne, które w kontakcie ze skórą mogą powodować reakcje alergiczne czy zapalenia skóry. Ale gdy zwierzęta podgryzają takie rośliny, to mogą być dla nich szkodliwe. Kolejnym zagrożeniem są trujące rośliny, trujące ich owoce. Gdy zwierzę, dziecko podgryza roślinę albo skusi się na apetycznie wyglądające owoce, może dojść do zatrucia pokarmowego, do zatrucia organizmu. Kolejnym zagrożeniem mogą być pestycydy, które pozostały na roślinie, ale również jakieś brokaty czy kleje, którymi przyklejone są dekoracje świąteczne. Czas na przegląd roślin. Gwiazda betlejemska kiedyś była uważana za bardzo trującą. Gdy oderwiemy liść, fragment łodygi, to zauważymy, że po jakimś czasie z pędów wypływa takie białe mleczko. I kiedyś było uważane, że jest to bardzo trujące. Teraz jednak po nowych badaniach okazuje się, że nie jest tak bardzo trująca, a jedynie sok może powodować reakcje alergiczne na skórze. Gdybyśmy zjedli taką niewielką roślinę, moglibyśmy mieć niewielką irytację żołądka. Amarylis zawiera w sobie toksynę zwaną likoryną, która jest najbardziej skoncentrowana w cebulce, więc uważajmy, żeby nie podgryzały jej psy ani koty. Zjedzenie bulwy albo dużej ilości liści, kwiatów, pędów kwiatowych może spowodować rozstrój żołądka, wymioty, biegunkę, nudności, drgawki i konwulsje. Jemioła. Wszystkie fragmenty rośliny, liście, łodygi oraz dla mnie przynajmniej kiedyś, jak byłam dzieckiem, apetycznie wyglądające jagody są trujące. Zawierają w sobie kilka substancji, które mogą powodować rozstrój żołądka i problemy jelitowe. Eksperci, botanicy z Królewskich Ogrodów w Kew twierdzą, że wystarczy zjeść 3-4 jagody, które mogą powodować zatrucie u dziecka. Odnotowano nawet kilka tragicznych w skutkach zatruć u psów, więc uważajmy na jagody jemioły. Cyklamen. Może mało świąteczna roślina, ale możemy spotkać kwitnące okazy w sklepach i może pojawić się na naszych stołach jako dekoracja. Najbardziej trujące są bulwy, ale toksyny zawarte są również w liściach, pędach kwiatowych i kwiatach, które mogą powodować poważne problemy żołądkowe, biegunkę, wymioty, a to prowadzi do odwodnienia organizmu, Toksyny te mogą również powodować arytmię serca i drgawki. Owoce ostrokrzewu mogą wyglądać apetycznie i zachęcać nas do tego, żeby skubnąć parę sztuk. Owoce ostrokrzewu zawierają saponiny, które zjedzone przez dziecko lub kota mogą powodować problemy żołądkowe. Spożyte w dużych ilościach mogą powodować senność i reakcje alergiczne na skórze. Dorośli muszą zjeść od 20 do 30 jagód, żeby pojawiły się niepokojące objawy. Psianka słodkogórz, wiśnia jerozolimska zawierają w sobie glikoalkaloidy solaniny, które powodują problemy żołądkowe, zapalenie żołądka, jelit, skurcze brzucha, niedociśnienie tętnicze, które objawia się dopiero po kilku godzinach od spożycia i może utrzymać się przez kilka dni. Spożyty w dużych ilościach jest bardzo niebezpieczny dla dzieci oraz zwierząt. Ciemiernik. Bylina ogrodowa, która kwitnie zimą. Potocznie jest też nazywana różą bożonarodzeniową i może pojawić się w naszych domach jako kwitnąca dekoracja naszego stołu. Niestety wszystkie fragmenty tej rośliny są trujące. Zjedzenie fragmentu rośliny powoduje nie tylko bóle w żołądku i w jelitach, ale również może wystąpić pieczenie w jamie ustnej, ból gardła, ale również mocne osłabienie, senność i spowolnienie bicia serca. Cis. Jedynym fragmentem rośliny, jadalnym fragmentem są osnówki, owoce cisa, ale bardzo trujące są pestki i to one stwarzają największe zagrożenie. Wszystkie fragmenty rośliny oprócz osnówki, owoca zawierają w sobie toksyny, taksyny i efedryny, które po spożyciu bardzo szybko powodują arytmię serca. Zmiany częstotliwości bicia serca mogą zagrażać życiu. Zatrucie sokami cisa nie tylko powodują problemy żołądkowo-jelitowe, ale mogą również występować zawroty głowy, bóle głowy, trudności z oddychaniem, drgawki, a nawet śpiączka. Co zrobić, gdy dojdzie do zatrucia pokarmowego? Niektórzy powiedzą, że antidotum znajduje się na stole. Ja nie jestem wykwalifikowana medycznie, żeby udzielać Wam tego typu porad. Najlepiej skontaktować się z lekarzem czy osobą, która zna się na temacie. Mam nadzieję, że teraz wiecie, na co uważać, więc bądźcie ostrożni, spokojnych, wesołych świąt, rodzinnych świąt, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i niech Wam się zieleni. Do następnego.